Wczoraj mieliśmy piąte urodziny Fortnite'a i właśnie z tej okazji nagrywamy ten odcinek. Dokładnie tak, ponieważ jak wiecie, urodziny wprowadziły naprawdę masę nowych przedmiotów, między innymi prezenty, których możemy dzisiaj tylko używać. Wraz z Rafą musimy wygrać gierkę używając tylko lootu z prezentów, oglądać do końca, bo będzie naprawdę mega, mega ciężkie. tysiąc pięćset łapek oczywiście i lecimy daily do końca września. Subskrybujcie kanał, żeby niczego nie ominąć. Pamiętajcie widzowie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kodzik ZAKRZAKYT do sklepu. Ja nie przedłużam, zapraszam was na urodzinowy odcinek. Witam was już w busie bojowym. Jak widzicie, mamy urodziny Fortnite'a, a co dajecie komuś na urodziny? Prezenty. I dzisiaj mam nadzieję, że taki prezent da mi Rafa. Y, Witamy Rafę.
Dzień dobry, dzień dobry, witam widzowie, prezenty to zostawcie łapkę w górę jako prezent. Tak mi się wydaje, że to dobry pomysł.
Y, Tak, to będzie bardzo fajny prezent, ja bym chętnie taki dostał na urodziny. Tak, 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 tak by było, dokładnie. No to co robimy w dzisiejszym filmie? Plan jest, słuchajcie, taki, że możemy grać tylko lutem z nowych, mitycznych, czy tam legendarnych prezentów. Będzie to na pewno mega ciężkie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Także pierwsze, co musimy znaleźć, no to oczywiście fajnie by było znaleźć klucze, żeby wejść do sejfów. Nie wiem, co ty Zakrzak o tym myślisz, ale w, chyba w sejfie będą prezenty.
Ja myślę, że powinny być, ale to się okaże. Ej, myślałem, że dostałem prezent. Mamy lamę! Słuchaj, prezent y, przedwczesny. Lama na miejscówce.
No to będziemy mieli dużo łatwiej, bo będziemy mieli leczenie. Ja mam pierwszy klucz, jakby co.
Super, no to mega szybko. Ja, ja zbijam szybko lamę, żeby były macy i bandażownica.
Okej, ja ci pomogę.
Dobra, dzięki. O, <laughs> bandażownica sobie spadła. No cóż, zdarza się.
No nie może być tak kolorowo, no prezenty, ale też trzeba trochę potrolować, nie?
Oczywiście, wiadomo, że tak. Jakieś potki potrzebujesz? Jak tak, to ja ci rzucam, bardzo proszę.
Dziękuję, ja mam beczkę. Możemy rzucić beczkę.
A, no to idziemy na beczkę. Tak. Tak trzeba zrobić. Jestem jednej rzeczy ciekawy, bo tam biegają goście i czy oni nie otworzą pierwsi sejfu? To jest dobre pytanie.
Ej, mamy gości tutaj! Ty, goście są tu, patrz!
Faktycznie biega jakaś aura, czy jakiś agent, co on tu robi?
Ty, a my w ogóle możemy z tego strzelać?
Powiedzmy tak, to była y, urodzinowa wyrzutnia, więc y, zaliczmy to jako coś, co można. Czemu ja strzelam w ogóle z kałacha i co ja robię, człowieku?
<laughs> Właśnie nie wiem, o co tu chodzi.
Ja zacząłem do gościa ładować z kałacha, trzeba inicjatyw z wyrzutni. Widzowie, tego nie było, to były urodzinowe rzeczy, tak, tak, dokładnie. Więc powiedzmy to w taki sposób, do czasu, kiedy nie znajdziemy prezentu, możemy używać normalnych broni, żeby w ogóle mieć szansę je znaleźć, bo powiem wam, że są chyba naprawdę mega rzadkie.
A mi się udało zdobyć prezent, także panie Zakrzaku, zapraszam tutaj do mnie. Proszę bardzo, wyrzuć sobie i wyrzuć coś fajnego.
Panie Rafa, dziękuję za prezent. Widzowie, no jak wiecie, ja urodzin nie mam, ale, ale prezent przyjmę. Zobaczmy, co będziemy mieli. Yy, otwieraj, otwieraj, zobaczymy, co się stanie.
Dobra, ja obstałem, że będzie coś złotego.
Uuu, złota pompka. Ej, to mi się podoba.
No to zabieraj, bo to twoje w takim razie. I ja tego będę mógł używać, w sensie jeśli znajdziemy złotą pompę, no nie?
Tak, no po prostu Rafa może używać tego, co wypadło z prezentów, co mam ja, więc jeżeli znajdziemy taką złotą pompę, to Rafa może też ją zabrać. Może jakieś ulepszenie, co?
Hmm.
Na stacji tutaj, obok. Ja bym myślał, że to jest dobre. Mam pięć tysięcy golda, jak coś.
Ja mam dwa klucze, więc możemy wejść do tego, do balonu.
Okej, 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 to idziemy na safe. Czyli ja teraz muszę być jakby takim twoim trochę ochroniarzem, bo ty jeszcze nie masz żadnej broni, prawda?
Ja mam flarki, ale to będziemy tylko y, sprawdzać ludzi, gdzie są w okolicy. Nie będę już do nich strzelać.
Tak, tak będzie, widzowie. Yy, na pewno, na pewno nie będziemy już do nich strzelać z flary. No to panie Rafa, zapraszam na sejfik. Yy, ty masz dwa klucze.
Tak, mam dwa klucze, już otwieram, proszę bardzo, musimy uważać, bo tu gdzieś byli goście.
Teraz pytanie, czy z sejfu dostaniemy złotą pompę, czy nie? Jak obstawiasz?
Myślę, że na pewno będzie tutaj w tym zrzucie lewym. Zostawmy go na później, on na pewno, ona na pewno tam będzie.
No i z drugiej skrzynki dostaliśmy, widzowie, fioletową pompę, czyli chyba musimy ją ulepszyć, tak mi się wydaje. No co, idziemy ulepszać pompę.
Ja bym jeszcze otworzył te, ja bym jeszcze otworzył te zrzuty, bo może tutaj będą, no nie? Popatrz, o nie ma. I tu będzie, patrz. A, nie ma nic.
A, prawie, prawie. Złoty S M-cik, no było blisko. Ej, co ciekawe, to chłopy się tutaj tłuką, <laughs> więc będziemy mieli od razu gości do walki.
Ja najpierw muszę ulepszyć tą pompę, bo na razie jej nie mogę używać. I mam tą flarkę, więc zaraz sobie zeskanujemy po prostu, gdzie oni są.
Z tego co słyszę, oni się biją, ulepszarka jest gdzie? Czy ty wiesz, gdzie jest ulepszarka?
Mi się wydaje, że tu może nie być.
Cześć, z tego co widzę na mapie jest pokazana, ale... Jest, jest, jest na dole, na dole, na dole, na dole. Tam, mamy to, bardzo proszę.
Okej, ja ulepszyłem sobie na złote i dojeżdżamy chyba, nie?
No chyba myślę, że trzeba ich dojechać i tam raczej są obici, albo w ogóle jest jakiś solo ziomek, bo tam się bili ostro.
Ja ich skanuję.
Okej, zobaczmy gdzie są. Czy ty kogoś tutaj widzisz w ogóle?
Nie wiem, czy tam nie zaznaczyło. Tutaj.
Dobra, to jest chyba gościu. Lecimy w niego.
No chłopy se tańczą, nie? Tylko to akurat są boty. Ja jeszcze raz przeskanowałem. No to kto tutaj? Ej, tam są, tam, tam zakrzak.
Faktycznie, dawaj na nich. Wybił się impulsem jeden, drugi tak samo. No oni tutaj boją się, wiedzą, że my jesteśmy najlepsi na tym serwerze po prostu. Yy, tak.
Ej, oni chcą uciec. Dawaj, gonimy ich go gości.
Celuję ze snajperki, na szczęście cela nie ma za dobrego.
Dobra, ja podchodzę na blisko i robię im kretowisko.
Dostał sto.
Chłop, co mi wyskoczył tu?
Właśnie widziałem jakiś niezły skoczek.
Tam ziomek ma jeden na biało.
Jeden leży, jeden leży, jeden leży jak coś.
Dobra, drugi dobity.
Dobra, pięknie. No i G G, złote pompy oddają.
Ej, ty się tak tu otworzyłeś, że myślałem, że to jakiś ziomek jeszcze tu jest, nie?
To dobrze, że nie było nikogo, bo my trochę obici. Widzowie, trzydzieści dwie osoby zostały do końca meczu. My mamy w ogóle trzy kile up, bo ten jeden był zrobiony tak półlegalnie. Nie no, był zrobiony oczywiście legalnie, całkowicie wszystko tam było dobrze. No to co, na lepki lasek albo w okolice jakieś kile może jeszcze wpadną.
Ja mam jeszcze flarkę, to mogę, wiesz, skanować. Czekam tutaj na to, żeby wyjść. Wychodzę do góry i lecimy.
Ej, jestem teraz tego ciekawy, czy my znajdziemy w tym meczu jeszcze jakiś prezent, bo powiem, przydałby się jakiś S M G albo młot, czy coś w tym stylu.
Ja obstawiam, że znajdziemy jeszcze dwa prezenty na kinie.
Uuu, czyli na bogato, na kinie, no to do kina lecimy. Na jaki film idziemy? Na coś może fajnego. Co grają teraz w kinach?
Yy, Królową Śniegu.
No to idziemy na Królową Śniegu w pierwszy dzień jesieni. Tak, to jest dobry plan. No to co, wchodzimy na to kino i mamy tutaj prezent i drugi prezent, tylko problem w tym, że one są już rozłożone.
Ja zaznaczyłem i mamy tutaj dwójkę gości, tylko znowu nie wiem, czy nie są to boty czasami.
Ej, w, w prezencie jest zielony pistolet, co z nim robimy?
No, on raczej z prezentu nie wyleciał.
No dobra, to nie bierzemy, nie bierzemy.
Ej, tu są kolejne boty w ogóle. Co tu się dzieje? Skąd tych botów tu jest tyle?
Nie wiem, ale to bardzo dziwne. O, strzelają z pleców jakieś e, chłopy, idą na nas, podchodzą nas lekko. Po prawej stronie dostał czterdzieści, tu jest.
Dobra, podjeżdżam go.
Ma biało.
Biało. Dobra, wbiłem ci go.
Dostał za cztery.
Nie da się go przeczepać, nie?
Chyba niestety się nie da. Da się go nieść. Możemy gdzieś go zanieść.
Ej, tutaj chyba skądś?
Ta, jest kolega jego, niedaleko. Galaxy Skin, uuu, nice.
Uuu, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa. Ja czekam, aż mi patrzy.
Dobra, dostał dwieście. Tutaj teamowa zagrywka, że tak powiem. Rafa, wiecie, się skampił, on myślał, że mnie tu nie ma i ja mu dałem bombę.
A pamiętasz, jak ci powiedziałem, że będą tutaj dwa prezenty na kinie, tylko no, były zamknięte, w sensie były już zużyte.
To nawet chyba trzeci teraz. Troszkę szkoda, że takie zużyli, a nie mieli ich w środku ekwipunku czy coś.
Tak.
No i powiem tak, osiemnaście osób zostało do końca. Widzowie, napiszcie w komentarzu, za ile czasu wy będziecie mieli osiemnaste urodziny, albo ile czasu temu już je mieliście.
Podchodzimy ich?
Mm, ja bym podszedł, prawie snajpę w głowę dostałem, uważaj na plecach.
Na plecach?
Właśnie tak coś ten cios tak leciał, no to gdzieś w tych okolicach. Czaisz, że on stoi w miejscu i teraz gdybyś miał snajpę, to byś go gwiznął na totalnego hita.
Ej, no to chodź, chodź na niego, bo to jest jakiś ten, to jest jakiś bocik.
Ej, on się w ogóle nie rusza, chłopie, co ty robisz?
Ej, a poczekajmy w krzaku tutaj na nich, chodź, zróbmy sobie bekę z nich.
Dobra, potrolujmy trochę, to jest Skull Trooper halloweenowy. Okej, zobaczmy, co się będzie działo.
Ej, co oni robią? Dawaj na kucaka, na kucaka za nim.
Coś... No, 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 dawaj, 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 oni się tego totalnie nie spodziewają. Ej, co tu się dzieje?
Trzy, cztery.
Cztery! Dobra, leży i z pleców strzelają, uwaga, zabudujmy się. Ja powiem tak, dobiłbym go i chyba bym stąd zawijał, żeby nie było przypału. I Skull Trooper tu biegnie. Ależ dostał cios, nawet nie wiem za ile, ale za dużo. Bo jest fajnie.
Ej, goście tu są, goście tu są, zakrzak kolejni. Mam problem.
Kolejni goście, ilu? Oj, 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 dobra, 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 spokojnie, idę do ciebie, zaraz się uleczymy. Rzucam beczkę. Nie wiem, co się stanęło.
Tu jest ziomek pod spodem.
trzydzieści.
Leży.
Pięknie. Koło mnie ktoś kraka dostał, jak się nie mylę.
A tu pod spodem jest.
Idę mu na plecy. Leży, dobra, elegancko. No ale no musieliśmy.
Kolejni, kolejni. Yy, ja proponuję wejść do lewej strony, bo jest dużo ludzi.
Ej, po... Mm, po prawej są kolejni, ja się szybko uleczę pizzą.
Ja przebuduję.
Jakby trochę na głowę.
dwanaście dostał.
Dawaj do lewej, dawaj do lewej. Ja bym uciekał, dawaj, zawijamy, bo to...
Leży.
Nice, pięknie, elegancko.
Yy, biało. Leży.
Brawo, ale tutaj nie no, Rafa widzowie kieruje trochę <laughs> odcinek teraz w tym momencie. Ale to bardzo dobrze, bo ja miałem mega tarapaty. Cztery teamy, osiem osób, same dwójki zostały.
Dawaj nad nich, dawaj nad nich.
No, zabierzmy high ground, oni dojeżdżają kogoś, kogo chyba, chyba nawet tam nie ma.
dwadzieścia pięć. O dziewięćdziesiąt.
sześćdziesiąt.
Stuwa.
Podmieniam mu ścianę szybko, moja ściana, daję mu, jeden leży i został ostatni, jest koło mnie, wchodzi do mnie, musimy wejść na plecy.
Biał, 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 biał.
Leży, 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 dobra. Ej, to było gorące, czy jak to tam się mówi. Było blisko, żebyśmy zginęli.
Ej, dobrze, trzynaście fragów, elegancko.
Tutaj powiem wam, widzowie, za, za taki mecz łapkę w górę musicie zostawić, bo dużo się dzieje. No to co, panie Rafa, dwa na dwa, teraz jak obstawiasz, czy my to wygramy? Ja, ja myślę, że na pewno musimy to wygrać.
Ja myślę, że mamy dużo maców, dużo wszystkiego i raczej będzie łatwo.
Ziomek y, patrzy na nas tam z jakiejś snajperki, tak, ze snajperki.
Przeładuj sobie wszystko i uważaj na głowę, zakrzak.
Tak, bo ja niestety głowę to mam e, kruchą od snajperek zawsze. Wchodzą, idą na H G, y, buduje się do góry. sto pięćdziesiąt pięć mu dałem, temu jednemu na dole. Ty, kulę zbijmy, dawaj kulę szybko, może im na głowę zleci. Dostał sto sześćdziesiąt pięć z kuli, leży jeden, o, ale to było mocne.
<laughs> Nice.
Ej, leci się w prezencie chyba?
A, jest w prezencie.
Tak, słuchaj, to jest nasz ostatni prezent w tym odcinku, czyli prezent, który trzeba pokonać. No i mamy go pokonanego, odcinek z samymi prezentami udany.